Witam, witam bardzo serdecznie w leniwą niedzielę. Słuchajcie, no jak się coś dzieje, trzeba zawsze coś wrzucić z obecnej sytuacji na rynku. Mamy spadki, chyba nikt nie jest zdziwiony, bo jeśli słyszymy wystrzały, to jest tekst w ogóle, który zapożyczam od Rafała Zaorskiego, bo on to powiedział, przynajmniej usłyszałem to od niego, że jeśli są wystrzały, to trzeba odpalać shorta. Powiem Wam dzisiaj o tradingu. Będzie o tradingu, o perspektywie, mojej perspektywie, jak ja widzę, słuchajcie, wykresy, jak ja się uczę tego, bo zaczynam się uczyć razem z Wami, bo pewnie wiele osób traduje, zajmuje się przynajmniej tym, rozkminia to i pewnie będziecie mnie poprawiać, ale też o to chodzi, jak strzelę jakiegoś babola albo źle coś powiem, no to też liczę na Waszą pomoc, żebyście mi tutaj dali jakąś korektę, jak najbardziej. Także zapraszam na króciutkie intro. Aha, no i oczywiście pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie po intro, to nie jest żadną poradą inwestycyjną. Także zapraszam na króciutkie intro i zaraz do Was wracam. Także jestem z powrotem. Słuchajcie, moja perspektywa i jak ja postrzegam trading, to też nie jest tak, że ja się, wiecie, będę uczył tutaj od podstaw, bo podstawy znam, bo gdzieś sobie oczywiście próbowałem, gdzieś poniosłem porażkę, gdzieś mi też czyściło portfel, może dlatego się zraziłem do tego, ale to też jest takie wyzwanie i nauka, która się przyda, bo tutaj nie chodzi nawet o sam trading, bo żeby nawet poruszać się po rynkach finansowych, musimy umieć czytać wykresy, musimy umieć sobie wyznaczać poziomy i to jest ważne, żeby nawet wiedzieć, kiedy kupić i kiedy sprzedać. Nawet jak podchodzimy do rynku czysto, wiecie, w formie spot, że sobie kupujemy, czekamy na odpowiedni moment, sprzedajemy lub flipujemy, no ale te wykresy musimy umieć czytać i tutaj jest fajny, fajny tweet zamieszczony przez Bitcoin Mag. Ta perspektywa, tak, jeśli nie widzisz, to sobie oddal lub przybliż, jest zupełnie inna perspektywa, bo tutaj mamy oczywiście, tyczy się to wykresów, wszystkich wykresów, jeśli chodzi o rynki finansowe, które są pokazywane w formie właśnie wykresów świecowych, liniowych i tak dalej, bo można sobie zmieniać oczywiście te formy tych wykresów, ale chodzi tutaj właśnie, że wykres dzienny, wykres roczny i wykres, jeśli chodzi o dekadę, zupełnie inaczej wygląda z perspektywy. No i oczywiście potem jeszcze można podzielić na 12-godzinny, tak, 6, 4, 3, nawet do jednej minuty, bo to już wtedy jest taki wykres mega, mega szybki i mega ruchliwy i wyłapujemy po prostu odpowiednie poziomy, tak zwane skalpowanie. To jest też taka podstawa, że traderzy, którzy się tym zajmują, to oni, wiecie, wyczekują momenty, patrzą, sobie na indykatorach, na innych ustawieniach, wyznaczają sobie inne poziomy i po prostu skalpują, otwierają pozycje, zabezpieczają, wchodzą, wychodzą, wiecie, taki szybki, szybki trading. No, z reguły też na większych dźwigniach, z większym ryzykiem, bo chyba długoterminowy wykres i perspektywa, czy powiedzmy nawet w dekadzie, oczywiście to jest kawał czasu, tak, dekada, 10 lat, ale bardziej bym się skupił tutaj na wykresie jednego roku. Jest inną perspektywą niż właśnie takie, wiecie, strzały szybkie, dzienne, godzinne. Nie? Tak, ale najlepiej zawsze uczyć się na żywym organizmie, jak ja to mówię. Szybciutko przejdźmy tutaj do wykresu. I słuchajcie, jesteśmy tutaj na wykresie na 15-minutówce, czyli pokrótce. Każda świeczka to jest 15 minut. Moment otwarcia, zamknięcia i tak dalej, i tak dalej, czyli w wykresie, który ma horyzont czasowy jednej godziny, będziemy mieli 4 świeczki 15-minutowe, tak? Jest to chyba zrozumiałe. Przynajmniej ja to tak rozumiem. Tutaj przechodzimy sobie do jednogodzinówki, ale powiem Wam, że muszę chyba sobie tutaj sieć zmienić, bo mi coś internet chyba muli. Także tutaj oddaliliśmy sobie, jesteśmy na wykresie jednogodzinnym. Oczywiście tutaj platforma TradingView. Oczywiście możemy sobie wrzucić wykres jednej minuty, tak? No to tutaj jest szarpanina, tutaj wiecie, tutaj jest ostra, ostra walka. Indykatory są szybsze, dotykamy tutaj średnich kroczących, wiecie, bardzo szybko się to dzieje, więcej stresu, więcej uwagi, skupienia, no i przede wszystkim stresu, no bo tutaj możemy też na takim wykresie mylnie go przeczytać, choćby tutaj na przykład z dołkiem, wiecie. Jeśli wybijamy niższy dołek, to z reguły jest zawrócenie trendu, ale to się tyczy wykresom w większym i dłuższym horyzoncie czasowym. Tu tak sobie weźmiemy 4-godzinówkę, to już zupełnie inaczej to wygląda, zobaczcie. Czyli znowu jedna świeca to są 4 godziny, 4 świece w wykresie jednogodzinnym, to jest chyba zrozumiałe, ale tu już zupełnie widzimy inny temat, jak sobie to oddalimy, to już tutaj na podstawie tego wykresu 4-godzinowego możemy sobie spokojnie zobaczyć, czy korekty, które gdzieś były wcześniej, czy jest dołek niższy. Oczywiście nie wszystkie dołki, tylko te takie kolejne, które nam się tutaj wyrysowały. Czy patrzymy, na ostatnia korekta jest wyżej, jeśli chodzi o ten tutaj dołek. Czyli to nie jest znak na to, żeby trend się zawracał. Z reguły tak jest, że jeśli wybijamy niższy dołek, to może być pogłębienie się korekty i wtedy możemy spaść na niższe poziomy. Co też tutaj widać na tym wykresie. Ja korzystam, słuchajcie, z trzech indykatorów, z MACD, tak, czyli to jest zielona linia i czerwona i krzyżyki, które nam wskazują na dobry moment, czy to long, czy short.
Bardzo prosty indykator. Xgrosz tutaj na tym indykatorze ogarnia też sobie, wiecie, bo każdy trader zawsze sobie obiera jakąś tutaj funkcję i jakieś indykatory, które mu się sprawdzają i tak stara się rozgrywać rynek, bo nie jesteśmy w stanie wszystkich indykatorów używać, wiecie, bo jakbyśmy tutaj zaczęli odpalać wszystkie indykatory, to tutaj by były bohomazy, byśmy nie wiedzieli, o co chodzi. Tego nie może być za dużo. I najlepsza taka metoda to jest prostota, wiecie, nie? Mieć kilka patentów i tych patentów się trzymać i wtedy można coś więcej tutaj robić. I kolejne indykatory, którymi się tutaj posługuję, to są średnie kroczące. No to są najbardziej popularne indykatory. Jest to, wiecie, bardzo, bardzo prosty indykator. Jest najbardziej popularną średnią i tworzy się poprzez obliczenie średniej ceny danego instrumentu finansowego z wybranego okresu. I ja mam tutaj średnią kroczącą 50 i to jest ta linia tutaj, niebieski taki, nie wiem, taki seledyn smerfowy, tak? I dwusetka średnia krocząca to jest ten fiolet. I na 4-godzinówce, na przykład w tym momencie mi się te indykatory nie sprawdzają, ale jak sobie oddalimy na wykres jednodniowy lub tygodniowy, no to będzie to dobrze na jednodniowym. No to widzimy, że w długim trendzie wzrostowym nie dotykaliśmy w ogóle 50. Teraz sprzed 3 dni, no wczoraj przebiliśmy, oczywiście powodem tego był konflikt, który się dalej rozszerza i dalej się tam kotłuje. Nieważny temat. I w tym momencie zaczynamy budować sobie świeczkę zieloną. Jeśli tutaj dobijemy do tej 50, no to możemy sobie śmiało powiedzieć, że 50 dalej jest średnią, która nas utrzymała w linii trendu wzrostowego i też widzimy na wykresie jednodniowym, że każdy taki znaczący dołek wykreował nam wyższy dołek od poprzedniego, czyli to jest też dobry znak, jeśli chodzi o cały rynek. Wiecie, no średnie kroczące są takim wskaźnikiem, który podąża za trendem, bazując na przyszłych cenach. Czyli jak sobie weźmiemy, odpalimy wykres tygodniowy, zobaczcie tą perspektywę, jak to zupełnie inaczej wygląda. Tutaj jak maszerowaliśmy na dwusetce i pod 50, także tutaj od tego momentu przecięcia MACD na tygodniówce cały czas pompa. Cały czas pompa do góry. Nawet zielona linia, nie ma szans, żebyśmy tutaj się zbliżyli do tego wykresu, chociaż to też jest jakimś wyznacznikiem jakiegoś silnego wsparcia, bo jeśli by był jakiś tutaj mega, mega zjazd, no to myślę, że moglibyśmy tutaj do 50 spokojnie i nawet do 200 dobić, ale to już są ekstremalne, słuchajcie, tematy, bo teraz widzimy, że jest trend silny, trend wzrostowy po oddechu. No i też widzimy z tej perspektywy, jak się zachowuje rynek w tym momencie. No, zobaczcie, to jest jakby kolejna zaprogramowana cykliczność tego Bitcoina, że on w takich momentach, przy takich korektach jest to bardzo zdrowe dla tego momentu, jest bardzo korzystne, wiecie, też realizację zysków, manipulacja, która ma wpływ na to, że wszyscy chcą się przy takich fajnych poziomach gdzieś tam ładować. Ci, którzy gdzieś wskakiwali dużo wcześniej, mogą sobie zrealizować zyski i tak dalej, i tak dalej. To jest może inny temat. No ale jak sobie weźmiemy już na wykres miesięczny, no to jesteśmy w takim spokoju, jeśli chodzi o całą wizję, perspektywę całego rynku i tego, co się dzieje na rynku. Przynajmniej ja to tak widzę, bo tutaj mieliśmy dołek, zobaczcie, wzrosty, tutaj był jakiś trend boczny, co się też nie zdarzyło. 7 świec, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 świec miesięcznych na zielono. Tutaj w ostatniej hossie było 6, raz, 2, 3, 4, 5, czyli 6 miesięcy wzrostu, potem przyszła korekta, tutaj 7 miesięcy i świeca miesięczna jeszcze ma troszeczkę czasu, czyli tutaj może się też zmienić dużo, bo tutaj wiecie, cena otwarcia, cena zamknięcia, najniższej ceny w danym miesiącu i tak dalej, ale może być tutaj odkupienie i może się wyrysować do końca miesiąca nawet świeca zielona. Kto wie, zobaczymy. Ale w tym momencie ja widzę spokój, wiecie, ja widzę spokój, normalna korekta, normalny oddech rynku, zdrowe zachowanie i wtedy spokojnie możemy sobie budować za chwileczkę halving w tym miesiącu, także kwiecień, maj, czerwiec, możemy tutaj mieć fajny, fajny wynik. No i kolejna perspektywa 3 miesięcy, już taka dłuższa perspektywa, bo jeszcze jest 12, czyli jedna świeczka jest całym rokiem. Można sobie do tego też, może przejdziemy, zobaczymy pewnie. Ale tutaj widzimy, że to jest też normalny oddech, normalna korekta, coś naturalnego, co musiało przyjść, no bo zawsze trzeba się spodziewać, że nigdy nic nie rośnie, wiecie, wiecznie. Zawsze musi przyjść ten moment, jakaś realizacja, jakieś wydarzenie, manipulacja i tak dalej, i tak dalej. No jak weźmiemy sobie na 12, no to już widzimy, że rok 2023 cały wzrostowy, 2024 cały wzrostowy. A do końca roku jeszcze troszeczkę nam zostało, także możemy tutaj wygenerować dużo, dużo większą świeczkę. I ta perspektywa jest, słuchajcie, bardzo ważna. Ja z reguły sobie lubię patrzeć na dzienną i na tygodniówkę, jeśli chodzi o horyzont czasowy. Tutaj sobie weźmiemy, oddalimy sobie, może zrobimy sobie reset, weźmiemy sobie tutaj prostokąt, żeby zobaczyć sobie, czekajcie, muszę to odznaczyć. Oj, nie, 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 czyli bo chciałem przesunąć sobie, tak, żywy organizm. I teraz jak sobie to weźmiemy, to zauważymy, że tutaj od tego poziomu, pod tą moją kreską, zbudował nam się jakiś tutaj kanał, może nie tak daleko, proszę bardzo.
Już jest to bardziej widoczne, że od tego momentu polecieliśmy na nowe ATH, jakaś korekta, jakiś nam się kanał tutaj otworzył, tutaj się od tego mojego wsparcia odbijamy idealnie. I zobaczymy, czy polecimy teraz w boczniaku jakimś jeszcze lekkim, przed halvingiem i po halvingu nabierzemy rozpędu. Już jest to bardziej widoczne i ta perspektywa czytania wykresu jest taka bardziej konkretna, gdzie potrafimy sobie na spokojnie wyobrazić i zobaczyć przede wszystkim ten rynek i to, co się dzieje w dłuższej perspektywie, bo patrzcie, wracamy do 15 i tutaj mamy chaos, wiecie. Tutaj mamy chaos. Zobaczcie, w tym momencie teraz rynku wchodzimy, wychodzimy, tutaj wiecie, jakieś wzrosty, ileś tam procent, bo to na 15 nie będzie w perspektywie procent, ale 6%, wiecie, nie? Tutaj ciach, potem stąd 4% spadków i tak dalej. Na mniejszych wykresach z reguły traderzy bawią się większe dźwignie, a jak już sobie to weźmiemy w ogóle na jedną, no może nie 5-sekundówkę, no ale nie wiem, czy są zawodnicy, którzy na 5-sekundówkach walą, no ale weźmy sobie chociażby jedną minutówkę, tak? Zobaczcie, jaki tutaj jest chaos, ile tu jest stresu, siwych włosów, tu trzeba, tu wzrosty, tutaj spadki, tutaj nie wiadomo, indykator mi się tutaj przebił, dobra, wchodzę w longa, ok, złapałem longa, tak? Tutaj coś, dobra, jakieś odreagowanie, lecimy dalej, dokładam do pozycji, a tu boom, tak? Tu indykator, no to dobra, wychodzę, zamknąłem, coś zarobiłem, ok, no to otwieram shorta. Wiecie, short fajny, można było tutaj fajnie się strzelić, ale zobaczcie, ile tutaj jest zaangażowania, emocji i trzeba, no już wtedy mi się wydaje, że przy takich małych interwałach czasowych to już trzeba bardziej zawodowo, wiecie, siedzieć. No i siedzieć w tym, nie? I siedzieć i się przyglądać. Jak sobie nawet odpalając longa i spokojnie sobie patrząc na dzień, co się dzieje, to już jest bardziej spokojnie. Lub na tydzień to już jest w ogóle. Tak? Czyli w tym momencie nawet dobra, nawet jakbym wszedł tutaj longiem, no to mam w moim przekonaniu większe prawdopodobieństwo, że sobie ugram na tym longu, niż wchodząc w longa, powiedzmy na godzinówce, tutaj na przykład, dobra, może jest tutaj dołek, może polecimy dalej, nie wiadomo, ta historia tutaj, wiecie, z konfliktem wpłynęła na to, że rynek się tutaj zwalił, może tutaj jest lekkie odreagowanie, dalej polecimy, no to dobra, to siedzę w szorcie, wiesz, nie? A tu pach, nie? I ciach, i za chwilę trach, lecimy i już jesteśmy niżej i wiecie, nerwówka i minus na portfelu widzimy na pozycji, jak mamy ustawione, oczywiście zabezpieczoną pozycję, gramy kapitałem, że chcemy sobie i możemy pozwolić na jakąś stratę, zakładając do naszego portfela powiedzmy 5%, 3%, 2%, ustawiamy sobie tutaj stop loss i tak dalej, no to jest zupełnie inna jazda, nie? To jest zupełnie inna jazda, ale o tym też będę tutaj wspominał. Ja chcę na dzisiaj w tym odcinku taką moją perspektywę czytania właśnie wykresu, czytania wykresu z innej perspektywy i patrząc na tygodniówkę jestem bardziej spokojny, że może tutaj W tym kanale gdzieś, aha, dobra, to jakiś tutaj ból straty, stop lossa mogę sobie ustawić powiedzmy tutaj w takim miejscu, bo jak wykreujemy powiedzmy niższy dołek, no to możemy wtedy polecieć na kolejny tutaj opór i tak dalej, i tak dalej, wiecie. Inny temat na inny odcinek. Bo powiem Wam, że temat tradingu to jest temat rzeka. Jest tego tutaj tyle, że będzie co robić, ale dzisiaj chciałem Wam pokazać moją perspektywę. Może się komuś to przyda. Napiszcie w komentarzach. Zachęcam. Jeśli gdzieś popełniłem jakiegoś babola, wrzucajcie mi jakąś korektę, jakiś feedback, bo zawsze czegoś można się nauczyć. Powiem Wam, w kolejnych odcinkach będę rozkminiał różne inne tematy, różne poziomy, kanały cenowe, jak odpalać inne indykatory, na co zwracać uwagę i jak ja to widzę w świecie tradingu. Bo powiem Wam też, gdzie wspominałem to na początku filmu, tak podsumowując, że my nie musimy nauczyć się tradingu po to, żeby też tradować tak aktywnie, ale ta wiedza nam się na pewno przyda do tego, żeby czytać sobie wykres, zobaczyć sobie z perspektywy, co się może wydarzyć, gdzie mogę sobie spojrzeć i ustawić sobie jakąkolwiek linię, czy to wsparcia, czy odpalić sobie jakikolwiek indykator, żeby wiedzieć, czym jest ten indykator i zwracać uwagę na dany indykator w danym momencie rynku, bo obojętnie co sobie weźmiemy, zobaczcie sobie, weźmiemy tutaj złoto i złoto tak samo, zobaczcie, jak tutaj ładnie widać, jak dwusetka krocząca była idealnym wsparciem, zobaczcie. Tutaj przebyliśmy, byliśmy jakby pod, ale cały czas się utrzymaliśmy. Jak sobie weźmiemy tutaj na miesięczny wykres, to widzimy z kolei, że bardzo fajnie zachowała nam się tutaj 50 średnia krocząca. Zobaczcie, idealnie spadliśmy do 50, utrzymaliśmy się, 50 nam pokazała, że jest silnym oporem. Znowu kolejne wzrosty, wybiliśmy jakieś tutaj ATH i znowu praktycznie zatrzymała nas 50 i już od 50 jest duży trend wzrostowy. Nie zbliżyliśmy się w okresie miesięcznym do dawno, zobaczcie, tutaj w 2003 roku byliśmy w okolicach 200 i widzimy, że 10, bardziej bym się skupił tutaj na 50, bo 50 jest lepszym tutaj wskaźnikiem, bo tak jak sobie zobaczymy z tej perspektywy, to widzimy, że jeśli wpadliśmy pod 50, no to długi okres, słuchajcie, to są lata. Zobaczcie, od 2013 roku Do 2015 i od 16 roku zaczęliśmy dopiero się zbliżać tutaj wybicie ponad 50, ale zgaszenie, tak zwany fake out i znowu polecieliśmy pod. Zobaczcie, jakim fajnym tutaj było naszym wsparciem 50. Także wiedząc takie rzeczy, jesteśmy w stanie zupełnie inaczej spojrzeć na wykres i zinterpretować to, co się dzieje obecnie na rynku. Weźmiemy sobie choćby wykres MicroStrategy. To zobaczcie, jak sobie weźmiemy tu na dniówkę, no, MACD, zobaczcie, jak nam pokazuje teraz świetny moment. Oczywiście możemy się tutaj przeciąć na MACD, możemy mieć tutaj shorta, ale może być, wiecie, fake out, jak Bitcoin po halvingu się odpali, no to wiadomo, że akcje MicroStrategy, które mają bardzo dużą ekspozycję na Bitcoina, będą podążały za Bitcoinem, co też widzimy po wykresie, jak się zachowuje wykres MicroStrategy. Jakbyśmy sobie nałożyli wykres Bitcoina na wykres MicroStrategy, to mamy bardzo dużą korelację i praktycznie to, co robi Bitcoin, to tak się zachowują akcje MicroStrategy. I to jest taki mój temat, który chciałem wrzucić u siebie na kanał, także powiedzcie mi, co o tym sądzicie. Jak zostaliście do końca, fajnie, dajcie łapkę w górę, jak mu się podobało, jak nie, łapka w dół, komentujcie, karmcie algorytm. Tyle ode mnie najlepszego, trzymajcie się, gdziekolwiek jesteście. Cześć.